Dzień dobry, witajcie. Tym razem chcielibyśmy Was zabrać w miejsce, które przez wielu nazywane jest tureckim Saint-Tropez albo tureckim Santorini, a w wolnym tłumaczeniu znaczy po prostu piwnica. Jesteśmy w Bodrum.
Cuando te vi, juré que nunca más voy a olvidar. La ilusión de enamorarme.
Po drodze zatrzymaliśmy się na herbatkę. Jest czternaście stopni, więc docenimy ciepły napój. Bardzo nam się podobają przydrożne lokale. Mają swój klimat. Chodźcie do środka. Do środka, to znaczy zobaczmy go z bliższa.
Cuando te vi, la ilusión de enamorarme
Bunun patatesli, bunun kaşarlısını da yapıyoruz.
Nunca más voy a olvidarte. Nunca más voy a olvidarte, amor. Nunca más voy a olvidarte. Nunca más voy a olvidarte.
Woda jest tak ciepła jak w najcieplejsze dni lata nad Bałtykiem. Nie spodziewaliśmy się tego, bo w nocy jednak temperatura spada gdzieś do dziesięciu stopni i nie wzięliśmy strojów kąpielowych i to był błąd. Pokusa jest wielka, naprawdę rewelacyjnie. W ogóle nie ma takiego uczucia, że wchodzisz i ci jest zimno. siedem lat w Bułgarii robi swoje. Przyjechaliśmy do Turcji i kupujemy banicę. Znakomite.
Nunca más voy a olvidarte. Ay, Cuando te vi, juré que nunca más voy a olvidar. Baila conmigo toda la noche, todos los días. La ilusión De enamorar.
W sezonie są tutaj dzikie tłumy i nie ma się co dziwić, bo Bodrum oferuje rozrywkę praktycznie dla każdej grupy wiekowej. Są tutaj imprezownie, na których młodzież siedzi do białego rana, czy to na lądzie, czy na wodzie, na imprezowych katamaranach. Dyskoteki są wyposażone w jakieś super, hiper lasery. Tylko o tym czytałem, ja takich miejsc <laughs> nie odwiedzam. Jeśli ktoś lubi muzykę z lat osiemdziesiątych, to są lokale, gdzie tylko i wyłącznie taką się puszcza. Dla miłośników jazzu też się coś znajdzie. Ogólnie rzecz biorąc, jest tutaj
Здравствуйте! Добро пожаловать, брат!
<laughs> Nie można pominąć faktu, że właśnie tutaj, na terenie dzisiejszego Bodrum, przyszedł na świat wybitny historyk Herodot. Żył on jakieś dwa tysiące czterysta lat temu. Herodot uznawany jest za ojca historii. Dlaczego? O wyjątkowości pracy Herodota świadczy fakt, iż nie uległ on panującej wówczas tendencji pisania historii pod konkretnych władców, pragnących opiewać swoje podboje i osiągnięcia. Herodot chciał opisywać rzetelne wydarzenia z epoki. Mimo że urodził się na terenie dzisiejszego Bodrum, przemierzał tysiące kilometrów, aby analizować historię i wpływ podbojów perskich na znany mu świat. Herodot zapuścił się aż w rejon Morza Czarnego i Scytii, leżącego obecnie w granicach Ukrainy, a na południu dotarł do Palestyny i Górnego Egiptu. Zanim w mieście pojawiły się dyskoteki z laserami, nazywało się ono Halikarnas, a później Petronium. Halikarnas to nazwa z czasów Mauzolosa, który był zarządcą perskim na tych ziemiach. Powiększył on znacznie miasto, bo zrobił taki myk. Ogrodził miasto pięciokilometrowym murem i ludność okolicznych wsi sprowadził do miasta w bezpieczne miejsce, dzięki czemu natychmiast wszystko zaczęło się dobrze rozwijać. W związku z tym wybudował teatr, agorę, kilka świątyń, pałac dla siebie, ale dziełem, które spowodowało, że Mauzolos przeszedł do historii, był jego grobowiec. Idziemy w kierunku mauzoleum. To miejsce nie wygląda, jakby znajdowała się tu jedna z większych atrakcji turystycznych, ale jednak tak.
Mauzoleos był jeszcze całkiem żywy, kiedy zabrał się za budowę swojego grobowca. Kiedy umarł, jego małżonka sprowadziła najlepszych architektów i artystów, aby dokończyli dzieła. Artemizja, pogrążona w żałobie wdowa, budowała na bogato. Najlepsi architekci i znakomite materiały. Efekt? Miejsce na liście siedmiu cudów świata starożytnego i imię Mauzolosa we współczesnych podręcznikach architektury. Niestety dziś po mauzoleum niewiele pozostało. Super. Jak widzicie, w Bodrum pamiątki powstają w bardzo naturalny, tradycyjny sposób. Rybki prosto z morza na przystani możecie kupić. Sezon naprawdę się kończy. W niektórych sklepach robią mocne wyprzedaże. Wszystko pozrzucali z półek na jedną wielgachną kupę i cena jest jedna i ta sama za każdą sztukę odzieży, dwadzieścia lir, czyli tyle.
Ne istiyorsun ama sen dürüm mü ne istiyorsun söyle, ona göre hazırlasın.
Krótko na temat budowli. Architektami i wykonawcami są krzyżacy, zakon Joannitów, którzy swoją główną siedzibę mieli na wyspie Rodos. Niedaleko stąd, na wyspie Kos, mieli już swoją twierdzę, ale postanowili mieć porządny zamek w miejscu, które już od wieków było uznawane za bardzo ważne strategicznie.
Tak więc krzyżacy postawili zamek na miejscu dawnej seldżuckiej budowli i pałacu Mauzolosa. Było to w tysiąc czterysta czwartym roku. Za mną widzicie kaplicę, którą wybudowali na terenie zamku Joannici. Lata później lifting zrobili Hiszpanie, dlatego w tej chwili widzimy detale, które bardziej nam przypominają gotyckie budowle. Widzimy tam też minaret. W momencie, kiedy wojska osmańskie zaatakowały Rodos, gdzie znajdowała się główna siedziba Joannitów, byli oni zmuszeni oddać swoją główną twierdzę, twierdzę na wyspie Kos, oddalonej o pięć kilometrów stąd, oraz zamek w Bodrum. W zamku zastosowano innowacyjne systemy obronne. Na przykład samo podejście pod bramę było zrobione o tak, żeby ci, którzy chcieli zaatakować, nie mogli się skryć, a jednocześnie stali się łatwym celem dla żołnierzy stojących na murach. Koniec relacji. Rzecz jasna, nie jest łatwo zmotywować pracowników do tak ciężkiej roboty. W związku z tym dział zasobów ludzkich zakonu Joannitów skontaktował się z papieżem. Ten wydał specjalny dekret, który gwarantował budowniczym miejsca w niebie. Materiałem wykorzystanym do budowy w większości była skała wulkaniczna, ale jeśli wam coś kompletnie tutaj nie pasuje, jest wyjątkowo białe, jakby z innej bajki, to właśnie są to pozostałości grobu Mauzolosa. Muzeum Archeologii Podwodnej w Bodrum ciągle poszerza swoje zasoby. Na przykład raz do roku organizowana jest wyprawa archeologiczna na Morzu Egejskim w poszukiwaniu jeszcze nie odnalezionych wraków. A jest ich sporo, bo na przykład niedaleko Czeszme, takiego słynnego kurortu, jest miejsce bardzo niebezpieczne, gdzie rozbiło się mnóstwo statków. Ponoć dno jest tam usłane kulami armatnimi i amforami i kto wie czym jeszcze. Dodatkową atrakcją jest możliwość zobaczenia, jak archeolodzy wydobywali artefakty, które znajdują się w muzeum. Poświęcona jest temu specjalna sala.
A wracając do mauzoleum, co się z nim stało? Są dwie prawdopodobne wersje. Pierwsza to trzęsienie ziemi, które mogło uszkodzić grobowiec, a następnie pozostałe elementy rozebrali Joannici do budowy zamku. Druga wersja pomija trzęsienie ziemi. Jak było naprawdę, nie wiadomo. Także jeśli chodzi o zabytki, które warto zobaczyć, będąc w Bodrum, to zdecydowanie numer jeden zamek i wspaniałe muzeum archeologiczne. Dla fanatyków archeologii, historii, pozostałości po mauzoleum. Kawałek, powiedzmy, poza miastem znajduje się brama, jedyna pozostałość po murach siedmiometrowych, które okalały miasto. No i ten oto teatr z fajnym widoczkiem na zatokę.
Teraz zostaliśmy zaproszeni na aukcję charytatywną. Różni artyści z Turcji namalowali swoje prace i będą one licytowane, a zebrane pieniądze zostaną przekazane na rzecz niepełnosprawnych dzieci. Zobaczymy, co się będzie działo.
I zabieramy Was z sobą, żebyście Wy też zobaczyli. Widzimy się na miejscu. Jedziemy też do miejsca, które naszym prywatnym zdaniem chyba przebiło Bodrum, ale pokażę je Wam w kolejnym filmie. Chcielibyście zobaczyć przykładowe oferty nieruchomości w okolicach Bodrum? To do zobaczenia w następnym odcinku. Prosimy Was o łapkę w górę, o zasubskrybowanie naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, i zapraszamy na naszego Instagrama. Dziękujemy, że byliście z nami na tej wyprawie. Trzymajcie się ciepło.